No. Mm. No i jak? Zadowolona? Zadowolona?
Nicole, ja to zrobię. Okazujesz mu miłosierdzie.
Moja dama ślicznie tutaj leży sobie, tak? Co tam? <laughs> Co za maluchu? Figa? <laughs> Hmm. Piękne futerko białe. Witam dnia kolejnego. Ja, słuchajcie, musiałam się najpierw wykąpać, znaczy byłam z psem już i w ogóle, ale musiałam się wykąpać, bo jest tak gorąco. Sprawdziłam prognozę, aż słuchajcie, moja prognoza w iPhone'ie, która więcej się razy nie sprawdza <laughs> niż sprawdza, ale pokazywała, pokazuje maksymalnie dwadzieścia pięć stopni dzisiaj, a ja, słuchajcie, na swojej e, stacji pogodowej, która jest w cieniu, jest trzydzieści na ten moment, a jest, nie wiem, dziesiąta. Także jest strasznie gorąco, strasznie duszno, ale potem znowu już ma przyjść jakieś ochłodzenie. W ogóle ta pogoda, powiem wam, ja pamiętam, <laughs> jak się zaczynał lipiec chyba, albo jeszcze na koniec czerwca, jakieś były prognozy. Ja oglądam też takiego dziennikarza tam i on mówi o różnych rzeczach i prognozowali na lipiec po prostu upały, cały lipiec powyżej trzydziestu stopni będzie. I ja tak mówię, zobacz, do mojego brata, mówię, zobaczysz, będzie w ogóle. I ja nie wiem, to trzydzieści stopni to może było dwa dni. A teraz ciągle, znaczy może jest duchota czasem i ten, no ale na przykład wtedy pada, albo jest parno, bo padało, albo będzie padało, więc... Hmm. Średnia ta pogoda, naprawdę. No, ja się trochę nie wyspałam, ale tym razem, słuchajcie, nie przez psa. I w ogóle tak, y, jestem tu, bo pomyślałam, że przetestuję sobie w takim razie to. I przetestuję to z wami, to zobaczcie, jak to wygląda od razu. Y, bo że ten produkt jest super na y, utrwalenie loków, to już wiem. Mm, I sobie przetestuję ten bez tego wygniatania w t-shirt i w ogóle tylko po prostu wygniotę, tylko najpierw muszę je uczesać i muszę je nawilżyć. Bo słuchajcie, odżywka, którą używam na ten moment, ym, nic nie robi. To jest Strictly Curls, yy, Marc Anthony. Zawsze wiecie co, jak patrzę na to, się zastanawiam, czy to jest ten sam Marc Anthony, co był mężem Jennifer Lopez?
E, no tak, e, Curl Enhancing Styling Foam Extra Hold, no właśnie, to jest to. Ja to bardzo lubiłam ogólnie, bo uważam, że ze wszystkich produktów, które testowałam do tej pory, to dawało mi najfajniejszy skręt. I w ogóle, dobra, może najpierw sobie jeszcze nałożę, nie wiem, może to nałożę. Ktoś mi mówił, żeby to nakładać dużo i zawsze, i po myciu, i na suche, i wtedy, i w ogóle, <laughs> zawsze. Więc może. Mm, pięknie pachnie. A zaraz wam jeszcze pokażę odżywkę właśnie, której używam. No ale widzę, że ona też nie bardzo i nie wiem, czy się zagłębiać w te humektanty, czy nie wiadomo co, yy, emolienty, bo nie ma to znaczenia. <laughs> Dla mnie najlepsze są, nie wiem, sprawdzone odżywki L'Oreala albo ewentualnie jakichś innych firm na silikonach po prostu, normalne, wiecie, normalne odżywki, a nie tam jakieś wymysły. Nie no, żartuję oczywiście, ale, ale coś w tym jest, że takie mi się lepiej sprawdzają i nie mam takich sianowatych włosów, są fajnie nawilżone i łatwiej się rozczesują, a tutaj wiecie, ja już nakładam i ja już w trakcie mycia czuję, że one wcale nie są takie, e, nie wiem, śliskie, że ta woda tak nie spływa, nie robi się taka tafla, nie? Dobrze, słuchajcie, pieskowy update, nie wiem, czy was to interesuje, czy nie. Dajcie znać, czy mam tu mówić, czy nie. Na razie po prostu ja jestem podekscytowana i słuchajcie, każdy dzień mam wrażenie, to jest jakaś zmiana. Ona wczoraj no właśnie została sama dwa razy, na, no, na całkiem krótko, ale jednak została sama i była taka grzeczniutka. Wydaje mi się, słuchajcie, że czasem wchodzi na kanapę, e, ale nie do końca jestem w stanie tak być tego pewną na sto procent, dlatego że pomimo tego, że ona ma białą sierść, e, no nie wiem, zostawia tą sierść na ubraniach czy coś, to ja nie widzę na kanapie, więc tak to robi, słuchajcie, cwaniara, <laughs> że, że ja tego nie widzę. To jest odżywka, której e, dzisiaj użyłam i właśnie zaczęłam, tak, dzisiaj zaczęłam ją używać. Basic Lab, ta jest emolienty, trzy kropki, proteiny jedna i humektanty jedna, czyli regeneracja i odżywienie. Włosy puszące się, zniszczone, no. No, no nie wiem. <laughs> Dobra, ja sobie trochę wygniotę te włosy tak na sucho i zaraz nałożę tą piankę i zobaczymy. Z tego co pamiętam, ona daje trochę bardziej takie sztywne wykończenie. W ogóle niesamowite to jest, słuchajcie, ja wygniotę trochę włosy i one się tak falują delikatnie. Jakbym nic nie nakładała i zostawiła je tak, to, był, to byłoby takie, no takie suche pióra. To by się trochę pokręciło, ale wyglądałoby na taki totalny nieład na twarzy, <laughs> na głowie. E, więc muszę użyć jakiegoś produktu. Czy to trzeba wstrząsnąć, czy coś? A wstrząśnij. A następnie nanieść na wilgotne włosy opuszkami palców. Pozostaw włosy do wyschnięcia lub wysusz za pomocą suszarki. Chyba nigdy tego nie wstrząsałam, słuchajcie. No, Juhu! Dobra jeszcze. No, ale co chciałam powiedzieć. Ja właśnie widzę codziennie naprawdę w tym piesku jakąś zmianę, inne zachowanie. I dzisiaj na przykład powiem Wam dla odmiany, przespałyśmy w zasadzie całą noc. To znaczy ja nie dlatego, że miałam problem z filmem i dwa razy go wrzucałam, dwa razy obrabiałam i w ogóle, więc yy, trochę jestem niewyspana. No ale to już tam z mojej winy, bo piesek generalnie położył się w sypialni, o dziwo, nie w tym swoim miejscu, gdzie tam się chowa, tylko w sypialni i przespała całą noc. Tam raz wstała coś tam pochodzić, <laughs> Po-, przywitać się, wiecie, o trzeciej w nocy i ten. I potem poszła spać i spała właśnie w sypialni, co mnie zaskoczyło, ale my wcześniej, ja siedziałam, robiłam film, wiecie, i, i byłam zaskoczona, bo leżała obok mnie, ja ją miziałam i ona dosłownie, słuchajcie, leżała na grzbiecie, łapki tak, i pokazywała brzuszek i dawała się miziać. I z tego, co ja wiem, to jak piesek tak robi, to oznacza, że czuje się bezpiecznie. No i chyba darzy, darzy mnie dużym zaufaniem, że tak się pozwoliła miziać. Więc dla mnie to było takie cudowne, że ona po prostu pozwala, że się nie boi. No chyba, nie wiem, tak, wiecie, czasami tak sobie myślę, bo ona na przykład ym, już nie liże mnie tak, widzę, tak nerwowo, tak żeby się uspokoić, tylko na przykład podchodzi, poliże mnie po ręce tam, nie wiem, raz czy dwa, tak jakby chyba dając do zrozumienia, no nie wiem, że albo że się cieszy, albo że akceptuje, albo coś, a czasami tak myślę, czy jej na pewno tak dobrze? <laughs> No nie wiem. To jest taka kochana, że wiecie, to się też zapomina szybko, jak, jaka była na przykład strachliwa na samym początku, nie? Teraz już jest naprawdę dużo lepiej, no ale generalnie ja ją chyba z godzinę miziałam, wiecie? Bo ja przestawałam, a ona się rozkładała i mizia i mnie dalej. <laughs> Chyba jej było po prostu bardzo dobrze. No i chyba dlatego była tak zrelaksowana, że przespała prawie całą noc. No. Cudowny piesek, naprawdę. Cudowny. Moja przyjaciółka właśnie powiedziała, że bardzo grzeczny, że jak na przykład siedziałyśmy razem, to po prostu jakby psa nie było. Nie jest taka absorbująca. Nie jest tak, że interesuj się mną, głaszcz czy coś. No, dobra, nie wiem, już? Zobaczymy. Tu mi jakoś tak to z przodu. Nie chcę za dużo nakładać.
Bo żeby to, żeby to nie było takie, wiecie, stronkowate. Chociaż i tak będzie, podejrzewam, bo ten produkt właśnie taki jest. Tylko o, tutaj. Przez to, że widzicie, nie zawijam tego mm, w t-shirt, to tutaj od góry niekoniecznie mi się robią te fale. Nie, nie mogę tego wygnieść. A, bo też powinnam jakby głowę <laughs> wziąć w dół i wtedy powygniatać, ale to już, nie wiem, innym razem najwyżej. Teraz będzie tak. Najwygodniejsze, e, najwygodniejsza po prostu fryzura na taki upalny dzień. Jak pomyślałam, że mam suszyć dzisiaj włosy, <laughs> zamówienie, nie ma szans. Nie ma szans. Czekam na zamówienie. E, a nie, już chyba przyszło. Tak, dostałam chyba e, maila, że czeka zamówienie w paczkomacie, a tam mam rzeczy dla pieska. Więc to... Ale dzisiaj stwierdziłam, że chyba zajmę się po prostu rzeczami domowymi. Zrobię pranie i chyba wybiorę po prostu wszystko, co mam. A to jakieś pościele, a to ciemne, a to jasne, a to ręczniki, a to coś tam. Więc tym się zajmę. Coś jeszcze miałam w planie, ale już zapomniałam. Nie wspominając o zdjęciach na Vinted, których nie zrobiłam do tej pory. Po prostu nie chce mi się tego robić. A chociaż ja wiem, że najciężej mi się zawsze zebrać do czegoś. Jak ja już zacznę to robić, to jest spoko. To jakby pięć minut, słuchajcie, i zrobione, nie? To... Ale najciężej mi się zebrać. Także tak to zostawiam. I niech to po prostu samo wysycha. Jeszcze bym związała najchętniej te włosy, podpięła, bo po prostu jest tak duszno, już mi jest gorąco, a jeszcze one takie trochę lepiące są od tej pianki. Że czekajcie jeszcze, o. Także to tyle na razie. Nie wiem, czy się ładne zrobią, jak ja je tak będę tu podpinać, czy się nie powyginają trochę, czy coś, ale <laughs> tak będzie. Na razie, dobra. To co? Zaczynamy dzień, zobaczymy, jak to potem będzie wyglądało. Będziecie mogli sami ocenić. A ja idę może zjeść śniadanie. O. Wiecie co? Bardzo mi się podoba, jak te włosy się tutaj kręcą. Co prawda, tak jak mówiłam, trochę takie stronki, no ale dzięki temu to się utrzymuje i widzę, że całkiem nieźle to wygląda. Słuchajcie, też Wam chciałam e, pokazać. Po pierwsze, ja już pewnie mówiłam o tym wiele razy, ale uwielbiam ten tusz. Po prostu on daje taki piękny efekt. Tak pięknie rozczesuje rzęsy. E, nabudowuje się, nie ściąga, nie kruszy. No po prostu uwielbiam. Uwielbiam, to jest ten Super Thin z Eveline.
I słuchajcie, zrobiłam teraz test. Mm, nałożyłam ten krem. Co prawda nie nałożyłam takiego toniku jak wcześniej, takiego kremowego na twarz, więc tak, ten krem. Troszeczkę widziałam gdzieniegdzie jakieś takie białawe rzeczy, ale spoko. Użyłam innej gąbeczki, tym razem takiej. Mam wrażenie, że ona jest bardziej gładka, bo też podejrzewałam, że może to jest kwestia, słuchajcie, tych żółtych gąbeczek, które są jakieś takie bardziej porowate i może one po prostu jakoś, kiedy nakładam, to one zbierają i bardziej powodują jakieś takie tarcia i może dlatego te białe farfocle się pokazują na twarzy. W każdym razie, no dzisiaj mam wrażenie, że wygląda to po prostu przepięknie, idealnie. I użyłam tego podkładu, bo pomyślałam, że może właśnie taki bardziej kremowy, nawilżający, który tak się ładnie stopi ze wszystkim, podkład też sprawi, że to wszystko będzie bardziej nawilżone i te farfocle nie będą się pojawiać. Więc ogólnie to kombo tych wszystkich produktów podziałało i wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Zero farfocli, zero jakichś mm, dziur na przykład w makijażu, nic się nie pościerało, nic, no idealnie to wygląda, przepięknie gładko, pięknie się wszystko blendowało. Nie wiem, którego konkretnie kroku jakby to jest yy, zasługa, no ale koniec końców wszystko wygląda bardzo ładnie. Ja podejrzewam tak najbardziej, że jednak chodzi o gąbeczkę, więc przetestuję sobie na pewno ten krem jeszcze z innymi podkładami na przykład i użyję takich właśnie bardziej gładkich gąbeczek, które też mam. Te żółte właśnie są, to nie są takie niestety mięciutkie, milutkie jak te moje idealne niebieskie. To są idealne, najbardziej mięciutkie, milutkie, fajne gąbeczki, jakie mam. No ale te żółte niestety takie nie są. No i właśnie mówię, one są takie bardziej porowate i podejrzewam, że to jednak one takie powodują właśnie takie dziury i takie zbieranie się tego produktu. Natomiast tutaj wszystko pięknie, ładnie, więc da się to ograć, da się go używać, jak się okazuje. I makijaż wygląda naprawdę też ładnie, pomimo tego, że jest to taki, no nietreściwy, bo to jest lekka emulsja, nie? Ale on jednak mocno nawilża, to ładnie się ten makijaż zmatowił i wygląda bardzo ładnie, świeżo i wszystko, tak jak mówię, ładnie się też blendowało. Także to taki update jeszcze a propos. Znalazłam sposób. Da się. No. Dobra, idę robić w końcu śniadanie.
Chodź. Chodź, ty już tak ładnie przychodzisz, tak? Dajesz się zapiąć. No, chodź. No, chodź. No, figunia. No chodź, o, no. No właśnie, umiemy siadać, ale trochę dalej. O, no, patrz, jedną ręką mi trudno. Gdzie to jest? O, tak. Super. No, to chodź. Idziemy na spacer. Chodź. Jest tak duszno, tak wilgotno. Słuchajcie, niby dwadzieścia trzy stopnie teraz pokazuje mi termometr. Na słońcu to upał, w ogóle była burza, lunęło. Teraz jest tak parno, tak duszno, tak gorąco. Ja się po prostu czuję, że cała, cała płynę. Piesek, piesek grzeczniutki przyszedł tutaj. A ja mam tu paczkę dla ciebie, ale ja nie wiem, czy ona wie, że to dla niej. E, a, coś, coś, nie wiem, coś jeszcze chciałam powiedzieć, ale po prostu jest tak duszno, że ja nie mogę. Chciałam sobie maczę zrobić. Co tak wzdychasz? <laughs> Ale stwierdziłam, nie mam czasu czekać i mam tu jakiś napój grejpfrutowy. Mm. Zrobiłam sobie też herbatę mm, mrożoną właśnie. Znaczy robi się w lodówce, bo zapomniałam zrobić wczoraj wieczorem. Także co? Otwieramy paczkę z Zooplusa. Uhu. No dobra. Dobra, słuchajcie, to po co ja to zamówienie zrobiłam w ogóle, szampon <laughs> do białej sierści. Nie widać pieska. Nie widać pieska. Patrz, szampon. Widzisz? White coat. Tak. <laughs> Ciągle nie widać pieska. No jestem, tu jestem. I słuchajcie, kup- kupiłam jej też szczotkę. No dobra. Nie wiem, nie wiem, czy są jeszcze z dłuższymi tymi e, wypustkami, czy coś, nie wiem jak to nazwać. Co ty bierzesz? E, tak, słuchajcie, zaczęła ściągać różne rzeczy. E, na przykład jak zdjęłam pościel, e, segregowałam pranie, to się położyła na przykład w, e, w tej pościeli, w łazience. Jak tam siedziałam, to jakąś skarpetkę zabrała. Nie wiem po co, bo ona tego nie gryzie na przykład, tylko tak przez chwilę, a potem, wiecie, zostawia, więc nie wiem. Dobra, tu mam szczotkę dla niej właśnie. Chciałam taką, czy to przejdzie? Żeby z jednej strony tylko... O! Żeby tylko z jednej strony była, bo są też takie, które z drugiej mają, ale ja stwierdziłam, że mi to potrzebne. No i co? Jak, jak to polubimy? <laughs> Polubimy czesanko?
Na razie się dziwimy, co to, ale stoimy. Stoimy i znosimy to. <laughs> Zno-, znosimy to godnie, tak? Widać? Nie widać? O, tu jest piesek, proszę. No. Trzeba zdjąć będzie. Zdjąć tą obróżkę. Nie ma tutaj prawie nic. No nie wiem. Kupiłam jej taką szczotkę, żeby właśnie wyczesać futerko. W ogóle myślałam, żeby ją dzisiaj wykąpać, skoro jest tak gorąco, to mogłabym. W ogóle weszła mi w kałużę. Tak ogólnie to ona omija kałużę, ale <laughs> była taka na jej drodze i w naj, po prostu idąc weszła w najgłębsze miejsce. Ja mówię, nie wchodź w kałużę, a ona w najgłębsze. Dobrze. Co to jest? Z Zooplusa jakaś taka uloteczka. Nie wiem co to. I słuchajcie, coś co właśnie chciałam kupić i nigdzie tego nie znalazłam niestety. To są takie serki. I to są takie twarde serki właśnie do gryzienia dla piesków. Wzięłam eski takie małe, no bo nie wiem jak to się u niej sprawdzi. Nic tu po polsku niestety nie jest. Nic. Więc y, na stronie można sobie przeczytać. Z tego co pamiętam, to właśnie to są takie, takie twarde serki niby na ząbki, właśnie do gryzienia, na uspokojenie się i w ogóle, chociaż powiem wam, że ona w ogóle nie potrzebuje <laughs> chyba już takich rzeczy na uspokojenie. Na początku, wiecie, to było nowe miejsce i w ogóle nie wiedziała co to, kto to, a tutaj ona się czuje bardzo swobodnie i mam wrażenie, że nie potrzebuje się już relaksować, uspokajać, ale nie wiem, no może z czasem też będzie coś takiego potrzebne, więc chciałam też mieć takie coś w zapasie, wiecie, jak na przykład wychodzę na dłużej czy coś, żeby ona się czymś zajęła. Ale też najpierw muszę z nią posiedzieć i zobaczyć, jak ona się tym bawi, prawda, tymi innymi też gryzakami, które mam. Także to wszystko. Nie takie duże zamówienie, ale coś tam mam. I chyba na razie już mamy wszystko, co, co potrzebowałam. Jeszcze tylko myślę jakąś karmę suchą będę chciała jej kupić, bo ta, którą mam, no jest tam jej jeszcze, nie wiem, z połowę. Ale tak myślę, że chciałabym yy, no, mieć jakąś tam w zapasie, czy zdecydować się na jakąś inną właśnie i tak przeglądam. Yy, na razie nie wiem, co wybrać, ale będę musiała pewnie jakąś taką suchą karmę kupić też. No co, piesek? Ojeja. <laughs> Nie widzicie. Kochana jest. Jaki ma ten ogon śmieszny, słuchajcie, taki zawinięty. Ona, no nie bój się, o. Taki ma śmieszny, zawinięty ten ogon. Chodź tutaj. No, przyjdziesz tutaj? To bym pokazała, jaki masz fajny ogonek. Nie? Taki tu ma. <laughs> Taki fajny. Zawinięty jest i tak, no nieważne zresztą. Nieważne. Jak ktoś ma taki ogonek, to wie. <laughs> No. Także tak to na razie. No. Jest tak duszno naprawdę, że nic się nie chce.
Klimę mogłabym włączyć w sumie. To rozwiązuje problem, tylko miałam wrażenie, że wiecie, po tej... O! Po tej... O właśnie, yy, sprzedała mi się rzecz na Vinted, muszę iść paczkę wysłać, muszę iść odesłać yy, jedną paczkę. Widzę, że teraz Sinsay chyba wysłał, więc będę miała do odbioru yy, jutro albo pojutrze może, więc będę musiała się przejechać. No i tak, to właśnie muszę przygotować tą paczkę, żeby nie zapomnieć, to przy okazji spacerku możemy pójść wysłać. No piesek już leży, już śpi. Także tak to właśnie. Tak to jest. Mm. No. A, no, chciałam sprawdzić pogodę tak naprawdę, bo wydawało mi się, że ochłodzenie, ochłodzenie przyjdzie po tej burzy, ale... Eee, nie. No, następne jutro jeszcze spoko, a potem ma padać codziennie. No ale też tak na czterdzieści do pięćdziesięciu procent, więc może nie cały czas. Dobra, kończę w takim razie. Musimy zaplanować, no to aha, no to właśnie, to nie w deszczu, to, to albo dzisiaj, albo jutro kąpiemy. Albo dopiero później, jak skończą się te opady wszystkie i jak zrobi się cieplej. Co prawda, ja wiecie, chciałabym ją wyprać, <laughs> wyprać, wykąpać już jak najszybciej, żeby była czyściutka. I chociaż, no wiecie, póki nie jest wykąpana, to mam takie, nie, nie wchodzisz na kanapę, nie, nie wchodzisz do łóżka. <laughs> A potem nie wiem, jak będzie. Chociaż mówię, ona takich zapędów nie ma, ale już ją widziałam nieraz, słuchajcie, na kanapie. Tylko że ona wchodzi na tą kanapę i tak jakby na razie bardziej wącha, czy coś, obserwuje. Nie wiem, czy sobie tutaj leży po prostu. Może jakby miała więcej czasu, ale że ja ją tutaj przyłapię zawsze, no to musi zejść. No dobra, kończę na razie. Paznokcie w ogóle umalowałam sobie u stóp już. No, bo zrobiłam dwa, trzy prania. Dwa albo trzy prania już zrobiłam. Także tak trochę tutaj ogarnęłam. No, rzeczy właśnie tam w sypialni trochę też. No. No dobra. No dobra, a włosy, słuchajcie, a włosy tak wyglądają. Trochę są strąkowate. Nie wiem, czy to usłyszycie. No są takie trochę strąkowate i takie jakby suche, ale trzymają się, yy, te loki się trzymają po prostu, więc ja lubiłam właśnie tę piankę, bo ona na całkiem długo utrwalała. Ewentualnie jak są za suche, czy takie właśnie za strąkowate, bo te włosy nie są przesuszone, po prostu Przez to, że są takie oblepione, no to czuć ten produkt, ale nie są aż takie, jak na przykład, o, mam też taki żel ze Stars from the Stars chyba, no to one są po prostu tak wręcz, nie wiem, twarde, jak ja je tak robię, to tak jakby się wręcz łamały, ale nie włosy, tylko jakby, wiecie, były tak sztywne, tak utwardzone po prostu czymś, że ten produkt na nich tak, tak się łamie, kruszy jakby, o. A teraz są raczej mi-, e, miękkie. E, I ja lubiłam tę piankę, dopóki nie odkryłam tej pasty właśnie, którą fryzjer mi polecił, to, to ta pianka naprawdę była, była spoko. I jak właśnie są za suche czy jakieś takie, to można sobie albo wodą ewentualnie, wiecie, jeszcze raz wygnieść, albo jest taki spray do... Jak on się nazywa? No taki spray, który jakby aktywuje ten produkt, który mamy na włosach i można sobie jeszcze bardziej te loki wygnieść. Na przykład rano można tak zrobić po, po, po nocy, kiedy te włosy może już są takie trochę, nie wiem, mniej ten lok jest utrzymany, albo właśnie takie trochę wytarte i bardziej, bardziej puszyste, puszące się niż y, takie zdefiniowane. Więc są też takie spraye, którymi można spsikać po prostu i jeszcze raz wygnieść. Więc to jest fajne rozwiązanie. No dobra, pies śpi w ogóle, więc... Ej, serio, ona śpi. Ona śpi. No, obudziłam ją, ale... No ona już śpi. No miałyśmy taki troszkę dłuższy spacer właśnie do paczkomatu gdzieś daleko. Nawet nie wiedziałam, gdzie on jest. No i tak to. <laughs> Tak to, spokojny piesek. No, dobra, kończę na razie. Albo już w ogóle. Nie wiem, czy ja się jeszcze dzisiaj będę odzywała w takim razie w sumie. No, jakby co, to miłego dnia.